Goście duszy mej mili, nazywam się Michał Jerzy Poniatowski. <clears throat> Będąc w stolicy, dobiegły mnie wieści o znamienitej książnicy, co w Lublinie już od 96 lat istnieje. Zaprzęgnąwszy karocę, rychło w podróż się udałem, by na własne oczy ocenić sławną już tą bibliotekę. W Lublinie pogoda pochmurna i mniej łaskawa jak w Warszawie, za to Pedagogiczna Biblioteka Wojewódzka czarująca. Budynek okazały, razem z Kuratorium Oświaty i Poradnią Pedagogiczną dzieli. A w lochach tego gmaszyska przepastne biblioteczne magazyny się mieszczą. Jak już o magazynach wspomniałem, to też i o zbiorach trzeba napomknąć. Księgi przewspaniałe i księgozbiór potężny. Pedagogika, psychologia i nauki społeczne prym w nim wiodą, ale i dla utulenia smutku lub uciech książka jaka się znajdzie. Co istotne, nie tylko nauczyciele, ale i ludność wszelaka całkowicie za darmo ze wspaniałości tej biblioteki korzystać może. Dziękuję bardzo.
Hugo Kołłątaj szanownych uczestników konferencji wita i obrad owocny życzy. Znając moje do kart skłonności, Poniatowski polecił mi książnicę w Lublinie, co wszelakie gry i utwory muzyczne posiada. Kiedy w komisji prace troszkę przygasały, ruszyłem czym prędzej do Koziego Grodu, by na własne oczy się przekonać. Rację miał prymas, wspaniała to książnica i gry w niej nie tylko dla uciech, ale i edukacji i rozwoju dziatwy znaleźć można. A i muzykę, co na najróżniejszych, nowoczesnych i przystępnych nośnikach w owej bibliotece posiadają. Kilka gier zabrałem ze sobą do Warszawy, a i trzy opery w mej podróżnej sakwie się znalazły. Miejsce to zaiście przewspaniałe.
Roman Ignacy Franciszek Potocki herbu Pilawa państwu się uniżenie kłania. Tylko mnie w ostatnim czasie ominęła podróż do Pedagogicznej Biblioteki Wojewódzkiej w Lublinie. Nie mogłem sobie odmówić tej przyjemności, która nie tylko oko cieszy, ale i duszę naukowca rozzelenić potrafi. O zbiorach wszelakich tej biblioteki już legendy w Warszawie krążą.
Lecz czym by zbiory bez ludzi były? Personel tej książnicy wykształcony znakomicie, wielu wspaniałych pedagogów w niej pracuje. Różnorakie zajęcia edukacyjne prowadzą, co od najmłodszej gawiedzi do leciwych starców można przystosować. Znają się też na różnorakich nowinkach, co i w Rzymie, Paryżu czy Londynie widywałem. Wspaniała to kadra i wspaniała biblioteka. Dobrze jak imię naszej Komisji Edukacji Narodowej kiedyś z godnością by nosiła.